Cześć, z tej strony Adrian Sibilak, MakeLifeGreatAgain. <laughs> Jest mi niezmiernie miło powitać Cię dzisiaj już z nową jakością audio. Dobra, po tym seksownym przywitaniu przejdźmy płynnie do tematyki dzisiejszego materiału, ale zanim jeszcze to zrobimy, powiem Ci, dlaczego warto go przesłuchać i czego się dzisiaj dowiesz. Poruszymy temat strachu i przekonań w naszej głowie, które bardzo często są głównym czynnikiem tego, że nie podejmujemy działania i być może przez to jesteś w bagnie, tak? Z którego oczywiście masz aspirację się wydostać. To, co również jest istotne, staram się przekazywać wiedzę w jak najbardziej praktyczny sposób, czyli nie będzie tutaj samego motywacyjnego bełkotu, a również praktyczne narzędzia i konstrukty mentalne, które mają doprowadzić Cię do efektów, a nie do tego, żeby było Ci dobrze w brzuszku. Czyli oprócz tego, że dowiesz się, z czego może wynikać Twój strach przed działaniem, wyjaśnię, w jaki sposób działać mimo tego i co jest przy tym istotne. Lecimy. Strach jest pewną pierwotną formą reakcji organizmu, która ma wpłynąć na naszą postawę w postaci walcz albo uciekaj. Nie jest on tak naprawdę ani zły, ani dobry. W teorii chroni nas on od rzeczy, które nasz mózg uznaje za zagrożenie. W praktyce nie zawsze. Dlaczego? Dlatego, że ewolucja naszego gadziego mózgu, czyli obszaru tego organu, który między innymi odpowiada za tę reakcję, nie nastąpiła tak szybko, jak rozwój społeczeństwa i konsekwencje z tym związane. Czyli w pewnych sytuacjach nadal możesz podświadomie bać się na przykład lwa, który chce cię pożreć, mimo że jest to irracjonalne i jeżeli <laughs> nie żyjesz w domku z gliny na sawannie, to szansa na to jest bardzo nikła. Nieokreślony niepokój, będący przeżyciem związanym z samym faktem istnienia, w sposób naturalny wpisany jest w egzystencję każdego człowieka. Na podstawie publikacji naukowej pod tytułem Anatomia strachu, zarówno lęk, jak i strach są reakcjami emocjonalnymi. Powtórzę, reakcjami emocjonalnymi na oczywiście niebezpieczeństwo, tak? Którym towarzyszą doznania somatyczne. Nie będziemy rozprawiać się dzisiaj na temat strachu w szerokiej perspektywie psychologii behawioralnej, a w kontekście strachu przed działaniem, który rujnuje Twoją skuteczność. A wyprzedzając nie właściwie sam strach, ale Twoje podejście do tego tematu. Ale jeszcze oczywiście łyk ciężkiej czarnej kawy.
Warunkowanie strachu i programowanie społeczne. Rodząc się jako dziecko jesteśmy czysto mieszanką genetyczną naszych rodziców oraz przodków. Nieskazitelną gąbką, idealnie przystosowaną do pochłaniania otaczającego cię świata. Na początku to twoi rodzice skutecznie wypełniali skrzyneczki gromadzące twoje przekonania i kształtowali twoje nawyki, a wraz z dojrzewaniem te role równie skutecznie przejmowało społeczeństwo i po prostu środowisko, w którym przebywałeś. Nie miałeś wpływu na to, w jakiej rodzinie się urodziłeś, a będąc młodym nie byłeś zapewne na tyle świadomy, aby z rozwagą selekcjonować ludzi, którymi się otaczałeś. Moim zdaniem to bardzo spory czynnik losowy, a niestety, jeżeli dotychczas, dotychczas nie pracowałeś nad tą kwestią, aktualne programowanie społeczne, jak i za młodego, może odbijać się potężnym echem. W tym momencie muszę pomieszać ze sobą strach i przekonania w naszej głowie, ponieważ przekonania, które składają się na nasze myślenie, odgrywają kluczową rolę w naszej gotowości do działania. Negatywne przekonania, takie jak nie jestem wystarczająco dobry, czy nie mogę tego zrobić, prowadzą do poczucia strachu przed podjęciem działania. Strach ten wynika z obaw o niepowodzenie, odrzucenie czy utratę kontroli. Aby przezwyciężyć strach, konieczne jest zidentyfikowanie tych przekonań i świadome ich przewartościowanie. W tym miejscu chciałbym Ci powiedzieć prosto z serca, którego nie mam, że niezależnie od Twojej przeszłości, czy od tego, w jakiej obecnie dupie jesteś, masz moc tworzenia wspaniałych rzeczy. Ale aby tę moc wykorzystać, musisz wziąć odpowiedzialność za swoje życie i przestać się kurwa nad sobą użalać. Twoje przekonania są jak klatka, które trzymają cię za jaja wewnątrz, ale klucz do wyjścia jest w twoich rękach. To ty decydujesz, jak chcesz przeżyć swoje życie i jak je ukształtujesz. Opowiem ci teraz historię pewnej rodziny z dwoma alternatywnymi zakończeniami. Karolina i Bartek byli rodzeństwem w pewnej małej miejscowości. Ich rodzice mieli różne silne przekonania, a jednym z nich było to, że sukces życiowy można osiągnąć jedynie zostając na przykład lekarzem czy, czy prawnikiem, a inne ścieżki życiowe są niebezpieczne i z góry skazane na porażkę. Wychowując swoje dzieci w oparciu o to przekonanie, rodzice wpajali im strach przed eksploracją innych pasji i marzeń. Dzieci czuły, że muszą spełnić oczekiwania rodziców, wybierając zawody, które oni uważali za bezpieczne.
Niestety, to wpojone przekonanie wprowadziło do wielu negatywnych konsekwencji. A tymczasem Bartek marzył o zostaniu artystą i <laughs> malowaniu pięknych obrazów. Jednak z powodu przekonania rodziców, które podświadomie wpłynęło na niego, nie śmiał zaryzykować i zrealizować swojego marzenia. Zamiast tego poszedł na studia prawnicze, wybierając bezpieczną ścieżkę kariery. Pomimo osiągnięcia sukcesu w swojej dziedzinie, zawsze czuł tęsknotę i kurewski żal z powodu niezrealizowanego potencjału artystycznego. Ich córka Karolina marzyła o zostaniu przedsiębiorcą i tworzeniu własnej firmy. Jednak wpojone przekonanie o ryzykownych ścieżkach kariery zawsze wywoływało w niej lęk. Zamiast tego wybrała karierę nauczycielki, która była uznawana za oczywiście bezpieczną i pomimo, że cieszyła się pracą nauczyciela, zawsze czuła, że nie spełnia swojego prawdziwego powołania i marzenia. Konsekwencje takich przekonań były odczuwalne w obu przypadkach. Bartek i Karolina mieli wewnętrzny konflikt i niezrealizowany potencjał, który powodował niezadowolenie i poczucie straty. Dopiero po wielu latach zaczęli zdawać sobie sprawę z tego, że te przekonania nie były rzeczywistymi ograniczeniami, a jedynie sztucznymi barierami stworzonymi w tym przypadku przez ich rodziców. W końcu Bartek zdecydował się podjąć lekcję malowania i zająć się sztuką jako hobby. Odkrył sobie pasję i talent, który po prostu długo tłumił. Z czasem zaczął organizować własne wystawy i sprzedawać swoje obrazy i dzięki temu poczuł prawdziwe spełnienie oraz odnalazł swoje miejsce w świecie artystycznym. Karolina natomiast zdecydowała się na stworzenie własnej firmy, tworząc innowacyjne rozwiązania dla edukacji. Mimo początkowego lęku i ryzyka odniosła sukces, który przyniósł jej nie tylko satysfakcję zawodową, ale także finansową. Oczywiście ta historia jest stworzona na rzecz tego materiału, natomiast faktem jest, że takich Bartków i Karolin jest masa. I musisz mi uwierzyć, że zdecydowanie więcej jest ich w tym pierwszym scenariuszu, kiedy zakończyli na etapie wkurwienia i rozgoryczenia, niż na etapie autorefleksji, odrzucenia fikcyjnych standardów i podjęcia realnego działania ku zmianie. Podam Ci jeszcze jeden przykład częstego przekonania i konsekwencji, które mogą z niego wynikać. Przekonanie o tym, że nie jesteś wystarczająco dobry, może mieć poważne negatywne skutki dla jakości i satysfakcji z życia oraz wpływać na kilka jego obszarów. Pierwsze. Niska samoocena. Przekonanie, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, może prowadzić Cię do chronicznego braku wiary we własną wartość umiejętności. Może również prowadzić do niskiej samooceny, utraty pewności siebie i trudności w osiąganiu sukcesów. Przekonanie o własnej niewystarczalności Może powodować obawę przed podjęciem nowych wyzwań. Jeżeli masz takie przekonanie, możesz często unikać sytuacji, które wymagają wysiłku i ryzyka, ponieważ obawiasz się porażki i potwierdzenia swojego negatywnego przekonania. Brak satysfakcji z życia. Ciągła myśl o niewystarczalności może prowadzić do chronicznego niezadowolenia z własnego życia. Może wpływać na relacje, karierę i ogólny poziom szczęścia. Możesz czuć się niezaspokojony, gdyż uważasz, że nie zasługujesz na lepsze rzeczy i doznania. Tutaj również wchodzi w grę ograniczenie rozwoju osobistego. Przekonanie o własnej niewystarczalności może hamować twój rozwój osobisty. Może powodować, że nie angażujesz się w naukę nowych umiejętności, rozwój kariery czy poszerzanie horyzontów. To przekonanie w tym przypadku staje się barierą dla twojego wzrostu i rozwoju. Ostatnim takim etapem jest wpływ na relacje z innymi. Właściwie nie etap, tylko kolejny obszar. Przekonanie o niewystarczalności może wpływać na relacje z innymi ludźmi oraz powodować, że oczekujesz negatywnych reakcji i odrzucenia, co finalnie prowadzi cię do trudności w budowaniu bliskich więzi i zaufania. Jest to tylko jeden z przykładów, a mógłbym wymieniać je w nieskończoność. I na tym etapie zadam ci pytanie. Jakie masz korzyści z tego, że trzymasz w sobie taki syf i nie chcesz nic z tym zrobić? Jeżeli teraz odpowiedziałeś, że mam się odjebać, bo jesteś tutaj, żeby to zmienić, zajebiście. Zmienianie przekonań i pracowanie nad nimi jest istotnym procesem w naszym osobistym rozwoju i przezwyciężaniu ograniczeń. Pierwszym krokiem jest zdobycie świadomości na temat Twoich przekonań, identyfikacja tych, które Cię ograniczają w osiąganiu celów. Czy wierzysz, że nie jesteś wystarczająco zdolny, że nie zasługujesz na sukces, czy też boisz się porażki? Głębsze zrozumienie własnych przekonań jest kluczowe do ich transformacji. Kolejnym etapem jest kwestionowanie tych negatywnych przekonań. Stawiaj sobie odpowiednie pytania, które nakierunkowują Cię na sprawczość, a nie na reagowanie. Nie pytaj samego siebie, dlaczego jesteś skazany na porażkę, tylko co możesz zrobić, żeby osiągnąć sukces. Przypomnij sobie również historie z Twojego życia, które dosłownie przeczą Twojemu przekonaniu. Jeżeli na przykład myślisz, że nie jesteś w stanie poznać fajnej dziewczyny czy chłopaka, whatever, przypomnij sobie, jak kiedyś podszedłeś do jednej i finalnie spędziliście niezłą randkę. Po zidentyfikowaniu negatywnych przekonań, staraj się zastąpić je pozytywnymi i konstruktywnymi przekonaniami. Zamiast myśleć, nie jestem wystarczająco zdolny, Powiedz sobie, mam potencjał i zdolności do rozwoju, mogę się rozwijać i osiągać sukcesy. Wiele osób może Ci powiedzieć, że w zwalczaniu złych przekonań pomocne są pozytywne afirmacje. Tak, taka lista z pewnością nie zaszkodzi, ale to, co jest bardzo istotne, to to, że w obecnych trendach zbyt często mówi się o pozytywnym myśleniu, afirmacji, prawu przyciągania. To są fajne narzędzia, ale nie działają w ten sposób, że teraz będziesz leżał i przyciągał. Kluczem jest działanie. Przyciągają ludzie proaktywni i często przez masę bólu, porażek i wylanego potu. Dodatkowo środowisko, w którym się otaczasz, ma potężny wpływ na twoje przekonania. Jeżeli kumplujesz się z pijaczkami, którzy co piątek ubolewają przy wódce na tym, jak los ich krzywdził, jak życie jest chujowe, to będziesz jak ten krab, który chce wydostać się z beczki, wspinasz się, ale inne zaczynają go rzucać na dół. Pamiętaj, że zmiana przekonań to proces, który wymaga czasu i konsekwencji. Pracuj systematycznie nad swoimi przekonaniami, a z czasem zauważysz pozytywne zmiany w podejściu i osiągnięciach. Na początku, podkreślając seksownym powtórzeniem, przytoczyłem informację o tym, że strach jest reakcją emocjonalną. Co za tym idzie, jako właściciel swojego życia możesz działać niezależnie od twoich emocji, a co więcej, wpływać na swoje emocje poprzez działania. Zresztą badania naukowe jasno mówią, że zdecydowanie łatwiej jest wpływać na swoje emocje poprzez działania niż na odwrót. Kluczem do zmian w twoim życiu i do podjęcia pewnych kroków jest po prostu działanie. Autorefleksja nad swoimi przekonaniami i swoim strachem ma ci w tym pomóc, ale nie jest celem samym w sobie. Celem jest działanie, które jako jedyne ma moc sprawczą do tego, żeby realnie zmienić twoje życie i zbudować fundamenty, które będą niewzruszone. Nawiązując do strachu, weźmy przykład z fobii. Fobia, jak mówi definicja, to zaburzenie lękowe polegające na odczuwaniu irracjonalnego, silnego, nieproporcjonalnego do zagrożenia strachu w obliczu konkretnych sytuacji, przedmiotów, zwierząt. Jak wiemy, fobię można leczyć poprzez stopniowe przyzwyczajenie do obiektu, którego się obawiamy. Tak samo jest ze strachem. Nie musisz rzucać się na głęboką wodę. Przygotuj plan działania i stopniowo realizuj go, ucząc się, na dzia- ucząc się działania mimo obaw i nabywając pewność siebie. Możesz również przygotować otoczenie tak, żeby minimalizowało ryzyko podjętych działań. Na przykład, gdy marzysz o tym, żeby zrezygnować z etatu i zawodowo zająć się pisaniem wierszy, nie musisz od razu rzucać pracy, tylko wygospodarować czas po i zająć się tym początkowo pobocznie. Z perspektywy kreatywności jest to nawet wskazane, ale ten temat poruszę kiedy indziej. Teraz tak, jak stworzyć plan działania, który pomoże Ci zrealizować, realizować w ogóle cele? Pierwsze, przede wszystkim, żeby zaczął realizować cele, musisz ustalić, do czego dążysz. Jeżeli nie będziesz wiedział tego, co jest wyznacznikiem osiągnięcia celu, każda droga będzie zła. Powiedz mi tak szczerze, czy wsiadłbyś do samolotu, na którym kapitan <laughs> nie wiedziałby, dokąd leci?
Z pewnością po pewnym czasie, gdy paliwo by się skończyło, jebnęlibyście w ziemię. Tak samo jest w życiu. Musisz wiedzieć, do czego dążysz. Apeluję do Ciebie, abyś w tym momencie albo po zakończeniu tego materiału wpisał na kartce, nie w telefonie czy na tablecie, tylko na kartce cele, które chcesz osiągnąć. To, co jest ważne, muszą być one precyzyjne, ambitne, ale osiągalne na tyle, żeby ich miara Cię nie ośmielała oraz z konkretnym terminem, do kiedy chcesz ten cel osiągnąć. Nie rzucaj, o, nie rzucaj ogólnikami. Nie pisz e, chcę być chuda, tylko na przykład ważę sześćdziesiąt pięć kilo, przy tkance tłuszczowej piętnaście procent do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Do tego wypisz nawyki, które chcesz wprowadzić albo zmienić, które doprowadzą cię do sukcesu. Na przykład trenuję trzy razy w tygodniu na siłownię i chodzę na basen raz w tygodniu oraz spożywam dwa tysiące kilokalorii. Co miesiąc dostosowuję ilość kilokalorii. To, co również może Ci pomóc, to stworzenie tabelki w Excelu i kontrolowanie procesu, czyli zapisuj w tym przypadku dni treningowe oraz nietreningowe. Jeżeli Twoim celem jest przeczytanie na przykład ileś książek, wypisuj ile dziennie przeczytałeś stron w ciągu tygodnia i tak dalej, i tak dalej. To pozwoli Ci na bieżące monitorowanie postępów oraz korygowanie toru. Wypisanie celów to bardzo ważny proces i może rzutować na następne miesiące czy lata, dlatego podejdź do tematu poważnie i daj sobie czas. Nie musisz zrobić tego w piętnaście minut, możesz na bieżąco edytować i dodawać nowe cele. Jeżeli na przykład po drodze okaże się, że siłownia nie jest dla Ciebie, a ten czas wolisz poświęcić na basen, to jest w porządku. Jeżeli okaże się pod koniec roku, że nie osiągnąłeś swojego celu, bo nie trenowałeś cztery razy w tygodniu, tylko trzy, to nie łam się. Wcześniej nie trenowałeś ani razu, więc yy, powiedz mi, czy to nie jest pewna forma sukcesu? Podsumowując, znajdź szczyt, na który chcesz się wspinać i z konsekwencją realizuj to. Jak będziesz marzył w księżyc, to w najgorszym razie dosięgniesz gwiazd. A druga rzecz to jest też e, rozbicie tych większych celów na mniejsze. Jeżeli na przykład e, chcesz zarabiać dwadzieścia tysięcy złotych, to wypisz, że tygodniowo jest to pięć tysięcy, a dziennie tysiąc złotych. No jeżeli chcesz na przykład na ten cel poświęcać przykładowo pięć dni w tygodniu. I dopisz oczywiście do tego plan działania i regularnie monitoruj, monitoruj postęp, korygując. To, co Ci w tym momencie podałem w pigułce, z pewnością pomoże Ci przełamać mgłę niepewności i strachu. Jeżeli wykonasz ten krok, to to, co wcześniej było niejasne, stanie się klarowne i zyskasz siłę napędową do działania. Sfokusuj się i stwórz takie życie, jakiego pragniesz.
Dodatkowo zachęcam Cię do tego, abyś planował co wieczór swój następny dzień, czyli wypisz, jakie najważniejsze zadania masz do zrealizowania i umieść je w blokach czasowych. Nie wypisuj pierdół typu umyłem zęby, <laughs> no chyba że masz z tym problem i twoim celem jest poprawa. Tylko pięć najważniejszych zadań. Jeżeli masz jedno zadanie, które przyniesie największe rezultaty, ale jest najbardziej czasochłonne, no to skup się na nim. Esencjalizm jest wskazany. Umiejscowienie bloków czasowych sprawi, że nie będziesz tak prokrastynował. Wcześniej sam złapałem się na tym, że gdy miałem samą listę to do bez umiejscowienia ich w czasie, często robiłem po prostu to, co w danym momencie było, było mi łatwiej, aniżeli to, od czego powinienem zacząć. Przepalałem również swój czas i nie byłem tak produktywny, jak mógłbym być. Zachęcam Cię do wypisywania swojego planu dnia na kartce, natomiast yy, nie jest to tak konieczne. Równie dobrze możesz robić to na kalendarzu Google i To-Do List. Podsumowując gracją, chciałbym powiedzieć, że w naszym życiu często towarzyszy nam strach i złe przekonania, które skutecznie hamują nasz rozwój i powstrzymują nas od osiągnięcia pełnego potencjału. Jednak kluczem do przezwyciężania tych przeszkód jest świadomość i odwaga. Świadomość, że strach często jest tylko iluzją, a złe przekonania są wynikiem naszych wcześniejszych doświadczeń. Odnalezienie odwagi, by zmierzyć się z tymi lękami i przekonaniami, jest kluczowym elementem, elementem naszej osobistej kurewskiej ewolucji. Na zakończenie cytat Michaela Jordana. Boję się przed każdym meczem, to normalne, to jest część gry. Jeżeli nie masz tego uczucia, to znaczy, że nie jesteś wystarczająco skoncentrowany. Dzisiaj przekazałem Ci sporo wiedzy. Jeżeli uważasz, że w jakiś sposób Ci pomogłem, zareaguj, będę bardzo wdzięczny. Podziel się tym materiałem ze swoimi znajomymi. No i oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału oraz polubienia strony na Facebooku make life great again kropka p l. Pozdro.